Cześć! Wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście w wielkiej potrzebie. Jesteście skazani na pomoc drugiej osoby, gdyż sami nie poradzicie sobie w danej sytuacji. Próbujecie na przykład złapać stopa na pustkowiu, aby dojechać do domu. Jak byście się czuli, gdyby osoba, która się dla was zatrzymała i zabrała was do auta, w połowie drogi oświadczyła wam nagle, po bardzo przyjemnej rozmowie, że za dalszą podróż musicie zapłacić, o czym w żaden sposób nie wspominała na początku. Czy czulibyście radość, czy raczej zażenowanie i rozczarowanie, że ktoś was tak potraktował? Podobnie w sytuacji, gdy wpadlibyście do jakiejś dziury i nie moglibyście się wydostać i nagle u góry pojawia się osoba, która oferuje wam pomocną dłoń. Jakie emocje byście przeżywali, gdyby w trakcie wyciągania w połowie drogi osoba po drugiej stronie nagle powiedziała, że resztę drogi musicie zapłacić? Czy byłaby ta euforia, czy raczej poczucie litości? Jak tak bardzo można upaść? Takie praktyki właśnie stosuje jedna osoba na YouTubie, która oferuje swoje usługi rozwiązywania zadań, ale tylko tych najprostszych. Za resztę trzeba oczywiście zapłacić. Lub przekazuje wam nieodpłatnie tylko połowę zadania. Do reszty nie macie dostępu. Ja szczerze w życiu nie wpadłbym na tak absurdalny pomysł, aby tak poniżyć się dla pieniędzy. I tu dochodzi jeszcze kwestia sumienia, które daje wam znać, że postępujemy nieetycznie. Dlatego też powstał ten kanał, na którym pomagam innym w rozwiązywaniu trudnych zadań z matematyki. Robię to też ze względu na to, że mam ogromny dług do spłacenia wobec innych osób, gdyż niejednokrotnie potrzebowałem sam pomocy. Proszę Was jednocześnie o subskrypcję, łapkę w górę, gdyż dla mnie to jest informacja zwrotna, że ten kanał się rozwija i rzeczywiście skorzystaliście z mojej pomocy. Chciałem Wam serdecznie podziękować za dotychczasowe wsparcie. Widzę po ilościach subskrypcji oraz lajków, że moja dotychczasowa praca dla Was przynosi zamierzony efekt. Jednocześnie mam prośbę do wszystkich, którzy uważają, że coś jeszcze można poprawić lub udoskonalić na moim kanale, jeżeli chodzi o tłumaczenie matematyki, zadań z matematyki. Jeżeli już zdecydujecie się ocenić mnie negatywnie, proszę uzasadnijcie swój wybór w komentarzu, gdyż będzie to nie tylko cenna wskazówka dla mnie, co mam poprawić, ale przede wszystkim dla waszych rówieśników oraz kolegów, którzy także oglądają ten kanał. Poza tym ja, widząc taki sposób oceniania bez dodatkowego uzasadnienia, nie biorę tego na poważnie i traktuję to jako formę bezpodstawnej krytyki. Także jeszcze raz serdecznie Wam dziękuję i zapraszam Was do rozwiązanego zadania.
Dobrze, zadanie cztery dwadzieścia jeden.
Wyznacz wzór funkcji liniowej, wiedząc, że do jej wykresu należy punkt P, a miejscem zerowym tej funkcji jest liczba x zero. No dobra, no ja tutaj się posłużę tym drugim sposobem minus b przez a, tak? Więc nasze, nasz punkt P to jest zero pierwiastek z dwóch. Czyli co to oznacza? To jest miejsce przecięcia się z osią y, tak? Gdzieś tutaj załóżmy, niech to będzie do pierwiastek z dwóch. Czyli to jest nasze b de facto, tak jak wam już tłumaczyłem to wcześniej. A nasze x zero to jest minus pierwiastek z ośmiu. A to przecież to jest minus b przez a, tak? No, ok. Więc możemy sobie z tego policzyć spokojnie a. No to sobie podstawmy. Więc mamy minus pierwiastek z ośmiu, to się równa minus pierwiastek z dwóch przez a. Tak? No i tutaj dochodzi na przekształcenie wzorów. Wiem, że macie problem z przekształceniem wzorów, więc im więcej takich przykładów porobicie, tym ja Wam jeszcze wytłumaczę, jak przekształcać wzory. Zrobię taki specjalny jeden filmik. Ale w tym przykładzie musimy wydobyć, jeżeli chcemy policzyć jakoś nie wiadomo i ona jest w mianowniku, musimy z tego mianownika wydobyć, więc mnożymy sobie to razy a. No może nawet razy mm, minus a. Niech będzie. O tak. Ok. <clears throat> Więc jak to pomnożymy razy minus a, no będziemy mieć pierwiastek z ośmiu a, to się równa pierwiastek z dwóch. Tak, ten minus od razu nam zszedł. Jak sobie to tak zrobiliśmy. Ok. No i teraz trzeba podzielić przez pierwiastek z ośmiu, tak? Ok. Pierwiastek z ośmiu, pamiętamy co to jest? To jest dwa pierwiastki z dwóch. Ok. Więc nasze a to się równa pierwiastek z dwóch przez dwa pierwiastki z dwóch, więc to nam się skraca, więc wychodzi, że to jest jedna, że to jest jedna druga, tak? Że to jest jedna druga. Więc już teraz możemy sobie napisać, że nasz wzór funkcji, ponieważ mamy a, no to będzie jedna druga x plus b, a b to było nasze pierwiastek z dwóch, więc tak wygląda nasza funkcja, tak? W ten sposób.